Przekonani i pewni, co miało się stać z tymi placówkami oświatowymi po ich likwidacji. Miały przejąć to prywatne fundacje, prywatni przedsiębiorcy. W dniu wczorajszym pan prezydent Piątkowski zaprosił do swojego gabinetu przedstawicieli rodziców ze szkoły podstawowej numer dwieście trzy, jak również prywatnych przedsiębiorców z Poznania, którzy zaproponowali rodzicom, aby w miejsce szkoły, która jest na ulicy Pomorskiej, szkoły podstawowej numer dwieście trzy, powstałaby prywatna szkoła. Na to oczywiście rodzice się nie chcieli zgodzić i nie ma się co dziwić. I dlatego też domagamy się, za chwilę będziemy przekonywali przewodniczącego Rady Miejskiej, aby jak najszybciej odbyła się sesja, abyśmy wszystkie te nieporozumienia z panią prezydent Zdanowską wyjaśnili i abyśmy mogli uczciwie porozmawiać, co dalej z tymi placówkami oświatowymi i obronić je. Ja dziś apeluję do prezydent Zdanowskiej, pani prezydent Hanno Zdanowska. Pa, mieszkańcy Łodzi wybrali panią po to, aby pani przede wszystkim e, walczyła o publiczne placówki oświatowe, a nie walczyła o prywatne szkoły i przedszkola. O to dzisiaj proszą i radni, i związkowcy, ale przede wszystkim rodzice i dzieci. Te